A więc witam Cię. No z tego co wiem, jesteś pierwszy raz na tych igrach. Jak byś je ocenił pod względem całościowym, calutki tydzień?
Znaczy, no łatwo nie było na pewno, ale też y, było bardzo przyjemnie, no. Nie spodziewałem się takiej atmosfery, takich ludzi w ogóle, poznałem bardzo dużo, tym bardziej, że na pierwszym roku jestem i naprawdę igry bardzo mnie wprowadziły w studia i teraz w ogóle widzę wszystkie imprezy i ogólnie odżyłem, tak, że tak powiem, pod tym względem. No i studia teraz to nie tylko jest nauka, ale też jest czas na imprezy i czas na, na znajomości nowe i poznawanie ludzi. No i przede wszystkim igry właśnie wprowadziły mnie w tych ludzi, no i to jest najważniejsze według mnie.
Jakie jest dla Ciebie najlepsze wspomnienie związane z igrami dwa tysiące osiemnaście? Co tak najlepiej wspominasz do teraz?
Na pewno najlepiej wspominam y, spanie w mrowisku, bo, bo jak już wszyscy byli zmęczeni tym, tą pracą i potem przyszliśmy tutaj, to naprawdę była fajna atmosfera, wszyscy się super bawili.
Mhm.
No i to jest właśnie takie wspomnienie, które najbardziej zapadło mi w pamięci, y, czyli te zmęczenie na twarzach ludzi, ale jednak szczęście też. No i to tak najbardziej właśnie, no najbardziej pamiętam z igrów.
Co sprawiło, że zdecydowałeś się zostać asystentem igrowym?
Znaczy asystentem igrowym w sumie zostałem przez przypadek, ponieważ y, wprowadził mnie w nie mój kuzyn, który był tutaj organizatorem w tym roku. No i jakoś tak właśnie z głupoty mi powiedział o tym, no a ja w sumie fajna sprawa powiedziałem, no i jakoś tak złożyłem podanie, no i rozpatrzone zostało pozytywnie i jakoś tak przez przypadek, no tak jak mówię.